Zapraszam do Muzeum Miasta Łodzi na najnowszą wystawę zatytułowaną RM Roman Modzelewski – Sen o Łodzi. To monograficzna prezentacja znaczącego dla naszego miasta wybitnego artysty, autora ikony światowego designu, unikatowego fotela RM58. Jako malarz, projektant, rzeźbiarz, a także pedagog był wszechstronnym twórcą o wielu pasjach i nieograniczonej inwencji. Na tej wyjątkowej wystawie zobaczycie Państwo zbiór prac Romana Modzelewskiego. Podążając za zrealizowanymi i niespełnionymi marzeniami profesora, możecie prześledzić wszystkie etapy jego działalności na rzecz czystej sztuki, społecznie zaangażowanego nauczania i funkcjonalnego projektowania. Serdecznie zapraszam. Adam Klimczak.